Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, Ewangelie dają nam przykłady, opisy bardzo wielu różnych spotkań Jezusa, mniejszych i większych, niektóre bardzo spektakularne. A dzisiaj w Ewangelii jesteśmy świadkami pewnego spotkania, które na pozór wydaje się dość zwyczajne i niepozorne. Krótki dialog Jezusa z uczniami pod Cezareą Filipową. Ale wbrew tej niepozorności tej rozmowy, ona była tak naprawdę niesamowicie ważna i kluczowa. Kluczowa dla życia wiarą, dlatego że dotykała samego sedna wiary w Jezusa. W ogóle na temat wiary to Ewangelie ostatnich niedzieli nas podprowadzają pod tę dzisiejszą Ewangelię. Przypomnijmy sobie, 2 tygodnie temu mieliśmy opis Jezusa chodzącego po jeziorze i zmagania Piotra z wiarą i z wątpieniem, który wychodzi na jezioro, a za chwilę tonie, a potem znowu woła i jest wyciągnięty i uratowany. I tydzień temu podobnie jest mowa na temat wiary kobiety kananejskiej, która błagała o uzdrowienie córki. Pan Jezus dał ją za wzór swoim uczniom i słuchaczom, dał za wzór wiarę tej poganki dzięki jej ogromnej cierpliwości, wytrwałości, a przede wszystkim pokorze. I wprawił w tym w zdumienie Żydów. Natomiast dzisiejsze pytania, jakie Pan Jezus stawia swoim uczniom, to jest niejako konsekwencja tych opisów, które wspomniałem. Zaczyna się ta scena dość niewinnie. Jezus, można powiedzieć, przeprowadza niewielki sondaż wśród swoich apostołów. Tak jak to dzisiaj nazywamy naszym językiem, jakby zrobił takie małe badanie opinii publicznej. A mianowicie pyta się apostołów, za kogo ludzie mnie uważają? Co oni o mnie myślą, że kim ja dla nich jestem? I apostołowie wtedy udzielają wielu różnych odpowiedzi, zgodnie z tym pewnie, co słyszeli, zgodnie z tym, co wyczuwali z odczuć tych wszystkich słuchaczy, ludzi spotkanych w Izraelu. Padają odpowiedzi różne. Jedni mówią, pewnie niektórzy uważają cię za Jana Chrzciciela, że Jan Chrzciciel został wskrzeszony, że powstał z martwych i czyni niezwykłe rzeczy. Inni uważają, że jakiś dawny prorok musiał ożyć, albo Eliasz, albo Jeremiasz, albo jeszcze jakiś inny.
Dla innych ludzi Pan Jezus z pewnością był przede wszystkim uzdrowicielem. Był tym, który potrafił leczyć, który potrafił wypędzać złe duchy. Z pewnością dla niektórych był niezwykle popularny. Jak na tamte czasy byśmy powiedzieli, używając dzisiejszego języka, był wręcz celebrytą, bo rozmnożył chleb, bo rozmnożył ryby, bo nakarmił tłumy. Jeszcze dla innych Pan Jezus był jakimś wyjątkowym nauczycielem, świetnym mówcą, którego się bardzo dobrze słuchało. Takich odpowiedzi udzielili apostołowie, kiedy Jezus zapytał, co ci ludzie tam w Izraelu o nim myślą. I wtedy Pan Jezus zadaje to najważniejsze, to kluczowe pytanie. Mówi wtedy, patrząc w oczy swoim uczniom: a wy, za kogo mnie wy uważacie? Za kogo mnie wy uważacie? Nie jest to już wyłącznie jakaś ciekawość na zasadzie, co sądzicie o mnie albo jak wam się wydaje, kim ja jestem. Ale w kontekście tych wcześniejszych słów, tych prób wiary, tych prób ukazujących prawdziwą głębię wiary i wpływ wiary na życie ludzkie, Jezusowe pytanie, za kogo wy mnie uważacie, schodzi znacznie głębiej. To jest pytanie o osobistą moją relację z Jezusem. Zadał to pytanie apostołom, tak naprawdę pytając, jaką masz do mnie relację, w jakiej jesteś ze mną relacji. Jaki jest powód, dla którego za mną poszedłeś? Dlaczego wszystko rzuciłeś, zostawiłeś i poszedłeś za mną? Z jakiej przyczyny, z jakiego powodu zmieniłeś swoje życie dla mnie? Co ty tak naprawdę o mnie myślisz? Pyta Jezus swoich najbliższych uczniów. Dlaczego się do mnie przyznajesz? Czemu za mną podążasz? Jakie pokładasz we mnie nadzieje? Co jesteś gotów dla mnie poświęcić? Apostołowie z pewnością byli, trochę, musieli się zastanowić, może byli trochę zaskoczeni, może zdumieni tym pytaniem. Ale wtedy wychodzi, słuchajcie, ogromna dojrzałość i głębia Piotra. Tego niby chwiejnego Piotra, tego, który przychodzi, odchodzi, wątpi, nie wątpi. Najmądrzej i najcelniej odpowiedział Piotr. Mówi tak: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Nie jakiś nauczyciel, nie uzdrowiciel, nie cudotwórca, nie ktoś uwodzący tłumy, bo to wszystko są rzeczy drugorzędne. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego.
Żeby zrozumieć dokładnie, o co chodzi w tej odpowiedzi, trzeba rozumieć, co znaczyło dla Żydów słowo Mesjasz. Kim w ogóle był i jest Mesjasz w judaizmie. Mesjasz, czyli ten, kogo zapowiedział Jahwe. Ten, kogo zapowiedział przez wieki Bóg, że go pośle. Mesjasz to jest ten, który ma przynieść na świat ostateczne rozwiązanie problemu zła, grzechu i śmierci. Mesjasz to jest ten, który sięga poza granice tego świata, bo ma ustanowić Królestwo Niebieskie, które ma być takim nowym rajem, przewyższającym szczęście tego pierwotnego biblijnego raju. Mesjasz jest więc tym, i tak był przez Żydów rozumiany, który ma przynieść wyzwolenie. I to nie tylko chodzi o wyzwolenie narodowe czy wyzwolenie polityczne, ale Mesjasz to jest ten, który ma dać wyzwolenie serca, wyzwolenie życia. Ma moc wykupić człowieka od zła i dać mu wieczne szczęście. Tak głęboko i mądrze odpowiedział Piotr na pytanie, kim ja dla was jestem. I dlatego wtedy usłyszał odpowiedź od Jezusa: jesteś błogosławiony. Jesteś błogosławiony. I Tobie dam klucze królestwa i na Tobie zbuduję mój kościół i Ty będziesz Piotrem, czyli opoką, Ty będziesz mocą, bo Ty wiesz, o co tu chodzi, powiedzielibyśmy kolokwialnie trochę. Ty wiesz, Ty rozumiesz. Piotr dokładnie trafił przez swoją najgłębszą intuicję wiary, przez najpełniejsze poznanie Jezusa. To dzisiejsze pytanie Jezusowe, co wy o mnie sądzicie? Kim ja dla was jestem? Ono idzie przez wieki. Ono nie traci swojej aktualności. Ono jest stawiane każdemu następnemu członkowi Kościoła, każdemu następnemu chrześcijaninowi, który się przyznaje do Jezusa. Także każdemu z nas. Jezus stawia znowu to pytanie i znowu dzisiaj nam je stawia. Kim ja dla ciebie jestem, mówi Pan Jezus. Dlaczego tu przyszedłeś dzisiaj? Czy ty mnie kochasz? Czy chcesz żyć według mojej nauki, która jest oparta na przykazaniu miłości? To są pytania, które nam stawia Pan Jezus, ale które my powinniśmy sobie stawiać również sami, pogłębiając czy to naszą osobistą modlitwę, czy udział w liturgii wspólnotowej, czy podejmując trud nawrócenia. My sobie musimy stawiać często, codziennie te pytania. Czym jest dla mnie Kościół? Kim jest dla mnie Pan Bóg? Dlaczego robię znak krzyża i klękam do modlitwy?
Czym są dla mnie sakramenty, które Kościół mi proponuje jako najpewniejsze zjednoczenie z Bogiem i pomoc od Niego w różnych ważnych chwilach życiowych? Po co tu dzisiaj jestem na tej mszy świętej? Dlaczego podejmuję często trud nawrócenia, czemu chcę się zmieniać, czemu się spowiadam, dlaczego chcę być lepszym? Nie uciekajmy od takich pytań, wręcz odwrotnie, stawiajmy je sobie za każdym razem, kiedy chcemy się pomodlić, za każdym razem, kiedy nasze kroki kierujemy do kościoła, kiedy przychodzimy na mszę. Dlatego, że takie właśnie pytania są twórcze, one są ozdrowieńcze, one oczyszczają nasze motywacje, przypominają nam, po co jesteśmy i dlaczego wierzymy. I one pozwalają nam także rozgonić rozproszenia. Często mówimy, nie mogę się skupić na modlitwie, nie mogę się skupić w kościele, przychodzę, niby jestem, ale właściwie głową mnie nie ma. A takie postawienie sprawy, uświadomienie sobie na początku, po co, dlaczego, kim jest dla mnie Bóg, oczyszcza, pozwala rozgonić te wszystkie rozproszenia i roztargnienia i naprawdę spotkać żywego Boga. I pozwala takie postawienie sprawy oczyszczać swoją wiarę, nie traktując Pana Boga tylko jako chwilowego plastra na życiowe rany albo duchowego pogotowia ratunkowego. Pozwala nam to ujrzeć Zbawiciela, czyli dawcę życia wiecznego, i pozwala nam odpowiedzieć mądrze jak Piotr: Ty jesteś moim Zbawicielem, Ty jesteś moim Mesjaszem. Amen.